Cześć, witajcie, jesteśmy w Czarnej Górze. Są z nami chłopaki, Andrzej i Krzysiu. Jest z -3, mgła w górnej części, na dole jest jasno. Trasa A zamknięta, bo są zawody, będziemy jeździć na B, C i D. No to sprawa wygląda tak. Trasa A zamknięta, jak mówiłem. Trasa B jest fajna. Można pojeździć, ale ludzie się zbierają już na wyciągu, także zmieniamy wyciąg na żmiję. Trasa C i D. Zaraz zobaczymy, czy jest fajnie. Zjechaliśmy na C. Warun jest super, beton, co nie?
Betonik.
Super beton.
Petarda.
Nasza przygoda w Czarnej Górze dzisiaj dobiega końca. Pojeździliśmy sobie, warunki super, było twardo, trasy ubite.
Oj, sorry. Było fantastycznie.
Było fantastycznie. Jak się podobało, łapka w górę, subskrybujcie kanał i do następnego.